Trochę nam się zeszło, ale udało nam się ustalić, że Michał zdobył hasło w, w sposób, który absolutnie napra- napawa mnie, mnie dumą. Dzisiaj sobie troszeczkę mm, porozmawiamy na temat tego, mm, ile czasu dzieciaki spędzają e, przed ekranem. To, co tu widzicie po lewej stronie ekranu, to jest, to jest podgląd statystyk moich dwóch synów. Zacznijmy od Michała. I teraz tak, to są statystyki prezentowane na podstawie jego głównie iPada. Jakie opcje oferują nam większość urządzeń, z którymi się spotykamy. Zacznijmy od sobie tej, tej statystyki, klikniemy sobie całą aktywność. To, co mamy dzisiaj, to są trzy godziny dwanaście minut, czyli nie mało. Z czego godzina czterdzieści jeden to edukacja, godzina trzydzieści sześć to rozrywka i piętnaście minut to gry. I teraz tak, przyjrzyjmy sobie więc, co to jest. YouTube Kids, czyli rozrywka, to najwięcej czasu i z tego, co widzę, to po prostu to jest całość rozrywki. Natomiast, natomiast tą aplikację Michał ma w okolicach trzydziestu minut dziennie. To jest w kategorii gry. W momencie, kiedy Michałowi kończy się czas na to, to musi zrobić to trochę Duolingo. Za każde zrobienie pięciu zadań w, w Duolingo A B C dostaje piętnaście minut na YouTube Kids, co prawdopodobnie tłumaczy tylko i wyłącznie, dlaczego edukacja jest na pierwszym miejscu. Dalej, dlaczego zawsze może robić Duolingo, bo w zawsze dozwolonych ma Duolingo A B C. Dzięki temu on może zawsze uruchomić tą aplikację. Podobnie na przykład ma Piotrek, który to ma ustawione tak, że, że na przykład aplikacja do pianina jest też yy, nielimitowana u Piotra. Jak sobie to zajrzymy, zawsze dozwolone. Jest Simply Piano. E, I prawdopodobnie tylko dlatego, <laughs> że jest zawsze dozwolona. Wróćmy więc do e, statystyk e, Michała. To, co tu zobaczycie, to na przykład, że App Store ma minutę. E, I teraz dlaczego App Store ma minutę? Bo dzieciaki uwielbiają siedzieć w takim Google Playu albo innym App Store i po prostu przeglądać sobie aplikacje i oglądać filmiki i, że tak powiem, nakręcać się na pobieranie. To dlatego ja ustawiam mi minutę. Jak zwrócicie uwagę, yy, dzisiaj tylko siedem minut yy, z aparatem. Zobaczmy, jak wyglądają te same statystyki dla, yy, dla tygodnia. dwadzieścia minut. Nie, nie jest to najpopularniejsza rzecz. Jeżeli spojrzymy sobie na średnią dziennie, to jest dwie godziny osiemnaście minut. Czyli ewidentnie jest tak, że on zdobywa więcej czasu po to, żeby mógł sobie jakby skorzystać z pozostałych aplikacji. Dobra, czyli jak widzicie mamy, mamy tu czas. Jak przejrzymy sobie, jak cofniemy się tam jeszcze jakoś głębiej, to zobaczymy sobotę i niedzielę. Sobota jest absolutnie fantastyczna. trzy godziny pięćdziesiąt jeden. Trochę nam się zeszło, ale udało nam się ustalić, że Michał Zdobył hasło i zdobył hasło w, w sposób, który absolutnie napra- napawa mnie, mnie dumą, czyli mm, włączył nagrywanie ekranu, poprosił mamę, aby mu wpisała kod przedłużający czas, więc nagrało się też wpisywanie kodu, które Michał potem sobie odtwarzając nauczył się na pamięć yy, kodu. Większość dzieci po prostu podgląda kod. W sensie rodzice są yy, nieuważni, wpisują u nich na urządzeniach. Więc tu mam takiego tipa, że jeżeli chcecie zadbać o jakby ten kod utrzymać jak najdłużej, to sugeruję robić tak, że dziecko klika pozwól mi na więcej czasu i wy dostajecie powiadomienie na swoje urządzenie i tam kliknij, klikacie tak. U was to wyskoczy, to możecie po prostu kliknąć pozwól na więcej i on dostanie bez, bez pytania kodu. Więc jedna taka przestroga jeszcze na koniec z rzeczy, z rzeczy bardzo ważnych, to jest dbanie o to, jak, jak kupować aplikacje. Bardzo często w wielu domach istnieją wspólne, wspólne tablety. I te tablety na przykład mają możliwość bycia odblokowywanych kciukiem, czy tam twarzą, whatever. I ten to kciuk, twarz może być wykorzystywana do... Wielu z Was ustawia urządzenie tak, żeby dziecko mogło sobie je odblokować kciukiem, żeby nie musiało wpisywać kodu. I bardzo, bardzo często ten sam kciuk, to ta sama forma autoryzacji jest używana do wykonania zakupów w sklepach. Więc możecie się nie zorientować w tym nawet, że dziecko jakby wykonuje za was zakupy. Mogą wam nie przyjść potwierdzenia albo mogą trafić do spamu tych zakupów i w tym momencie informacje o tych zakupach znajdziecie na karcie kredytową, kredytowej, która jest podpięta do App Store'a, którą będziecie mieli pośród innych milionów wydatków, które sobie wykonaliście w danym miesiącu. Więc dobrze jest nie ustawiać, albo ustawić tak, żeby zakup nie, nie, auto, nie był autoryzowany kciukiem, albo żeby dziecko musiało jednak wpisać kod. Dziękuję Wam dzisiaj za tą krótkie, krótkiego live'a. Do zobaczenia za tydzień. Tu mamy prośbę o więcej yy, czasu. Tak? Mamy opcję. Yy, I możemy kliknąć tak, yy, pozwól na piętnaście minut, na godzinę, na cały dzień yy, i nie zatwierdzaj. Yy, to, co mnie osobiście najbardziej rozbawiło, to że w momencie, kiedy Michał zgadł to hasło, Narysował mi na tablicy yy, takiej kredowej yy, takie cztery jakby kwadraciki, w środku napisał falbanki i powiedział do mnie tak, zanim jeszcze ja się dowiedziałem, że on ma hasło. E, tato, a dlaczego ty zawsze klikasz tam na górze? Ja mówię, no bo tam jest napisane daj piętnaście minut. A on mówi, co jest napisane tu? Poniżej. Ja mówię, daj godzinę. Hmm. I poszedł. I to dlatego on sobie dodawał godzinę. Siedział Piotrek obok i Piotrek mówi tak, a co jest napisane tam jeszcze niżej? Ja mówię, tam jest napisane daj cały dzień. I Piotrek wiedział, że tam można cały dzień dać.